sześćdziesiąt. Szczyt środkiem, do prawy dwa, przyciąć, do prawy jeden, nie ciąć, czterdzieści, szczyt środkiem, do hamowanie, lewy trzy, ciąć, czterdzieści, lewy dwa, mocno ciąć, szczyt z hamowaniem na szuter, dwadzieścia, prawy trzy.
Staraliśmy się jechać na tyle szybko, na ile potrafimy. Jednak Tomek był po prostu szybszy na tym rajdzie i nie byliśmy go w stanie dogonić. Odcinki na pewno były świetne, rajd bardzo fajny. Ja nie do końca pewnie się czułem na tych O S-ach.
A teraz, drodzy Państwo, załoga, która wjeżdża na metę.